Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakazany Ogród. W końcu mamy marzec. To jest miesiąc, na który wielu z nas bardzo długo czekało właśnie z tym, żeby zacząć większość prac ogrodowych wiosennych. Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o tym, jakie prace wykonać w ogrodzie w marcu. Zapraszam.
I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up.
Przeważnie marzec jest dla mnie miesiącem, który mnie cieszy, ze względu na to, że już mogę wyjść do ogrodu i w nim sobie, wiecie, fajnie podziałać, ale też mnie cieszy, ponieważ zwykle luty jest cieplejszy. I w zeszłym roku, dwa lata temu, w lutym było na tyle fajnie, że mogłam sobie bardzo dobrze podziałać w ogrodzie i miałam wiele prac za sobą. W tym roku zrobiłam praktycznie tyle co nic i z moich jedynych prac ogrodowych do tej pory ścięłam tylko klematisy. Więc marzec jest dla mnie w tym roku miesiącem przerażającym, ponieważ tych prac jest cała masa, ale myślę, że też po takiej długiej zimie jestem po prostu, wiecie, wygłodniała takiego wejścia do ogrodu. Więc dziś ruszamy z pracami ogrodowymi w marcu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to go zasubskrybujcie. Jeżeli Wam się ten film podoba, to go udostępnijcie, bo dziś będzie też fajne rozdanie planera Kwiatoholiczki, właśnie takiego, który też pomaga w organizacji prac swoich w ogrodzie. No dobra, to ruszamy do działania i do omawiania tego, co robimy. Każdy ogród jest inny, każdy ma inne rośliny w ogrodzie, no i też każdy ogród jest w innej części kraju, dlatego te wszystkie prace, o których dzisiaj będziemy mówić, warto sobie dopasować też do tego, gdzie my mieszkamy, nie tylko do pogody pod względem tego, jak nam się pracuje, ale też do tego, czy jeszcze są jakieś przymrozki nocne, mocniejsze, czy na przykład zaraz są jakieś opady, ponieważ wiele prac będzie polegało na cięciu roślin i do tego zaraz przejdziemy. Zacznijmy od pierwszych rzeczy, które warto zrobić w ogrodzie w marcu. Przede wszystkim zaczynamy od sprzątania ogrodu, ale z takich rzeczy też, wiecie, rozwianych. U mnie jest to jedna z rzeczy, która zawsze jest po zimie, ponieważ mamy ogród mocno nastawiony na wiatry, on jest lekko podniesiony i dookoła jest bardzo dużo pól, więc chociaż mamy żywopłoty, chociaż jest u nas taki, wiecie, troszeczkę wiatrochron, to jednak dużo rzeczy po prostu goni gdzieś, nawet jakichś, wiecie, śmieciuszków skądś tam przyniesionych. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zaplanujmy, jak będziemy działać z naszymi roślinami w ogrodzie, ponieważ część roślin możemy już odkrywać. Mianowicie, jeżeli macie agrowłókninę na większości swoich roślin, to warto już w marcu, w zależności od tego, jaką macie pogodę, ściągać tą agrowłókninę.
Jeżeli macie zakopczykowane róże, to marzec jest czasem, kiedy te kopczyki warto ściągnąć. I tak naprawdę najpierw zaczynamy od ściągnięcia właśnie tych kopczyków, żeby te nasze roślinki zaczęły czuć już po prostu tą pogodę, też się dobrze uodparniać, a dopiero później wchodzimy z innymi pracami na tych roślinach. Ok, co jeśli chodzi o rośliny, które przetrzymujemy w domu? Słuchajcie, jeżeli macie w domu jeszcze jakieś rośliny egzotyczne, pamiętajcie, żeby sobie właśnie w marcu je przejrzeć, żeby sobie jeszcze je obficie podlać. One jeszcze nie są wyciągane na zewnątrz. Wyciągamy je dopiero w maju po zimnych ogrodnikach, ale wcześniej warto jeszcze pamiętać o tym, żeby w ferworze tych wszystkich prac ogrodowych nie zapomnieć o tym, co mamy gdzieś pochowane i mamy później dopiero wyciągnąć na zewnątrz. No dobra, no to przejdźmy do tego, czego mamy najwięcej w marcu, czyli cięcie. Co tniemy w marcu? Tniemy róże, tniemy hortensje bukietowe i tniemy klematisy z grupy Viticella i Jackmanii. Tniemy także tawuły japońskie, natomiast warto się skupić na tym, czego nie tniemy. Przede wszystkim nie tniemy żadnych drzewek ani krzewów, które kwitną wiosną. Dlatego pomijamy lilaki, forsycje, migdałki trójklapowe, wiśnie japońskie. To są takie właśnie wszelkie rośliny, które zakwitają wcześniej, które już praktycznie w kwietniu, w maju będą ukwiecać Wasze ogrody. I jeżeli teraz je zetniecie, to one Wam w tym sezonie nie zakwitną. Jeśli chodzi o cięcie róż, ja zawsze powtarzam na tym kanale, że ja wolę ciąć róże wcześniej niż później. E, oczywiście nie jest to bardzo wcześnie. Najpierw się pozbywam przede wszystkim tych kopczyków. Natomiast e, zobaczcie, luty był praktycznie u mnie ekstremalnie mroźny. Ja do ogrodu prawie nie wychodziłam, a moje róże już mają nabrzmiałe pączki. Jeżeli ja tych róż nie przytnę w odpowiednim czasie, to niepotrzebnie będą tracić energię na to, żeby właśnie te pędy wypuścić, zamiast na to, żeby puścić inne, mocniejsze pędy, żeby później pięknie kwitły. Dlatego róże również tnę w marcu i nie jest to absolutnie koniec marca, a często początek. Nie czekam absolutnie do kwitnięcia forsycji. Moja piękna hortensja Polar Bear. Uwielbiam ją i przeważnie staram się ją wcześniej ściąć, ponieważ wtedy mocniej trzyma pędy. E, liczę na to, że w tym roku i tak będzie mocniej trzymać pędy ze względu na to, że już jest po prostu starsza. Ale hortensje bukietowe e, możecie ścinać już teraz i mogli się też ścinać wcześniej, więc kto jeszcze przegapił moment cięcia hortensji, niech zacznie, ponieważ one zaraz tutaj też będą mieć nabrzmiałe oczka i podobnie jak róże będą niepotrzebnie tracić energię na to, żeby rosnąć, więc jeżeli za późno przytniemy hortensje, to nie jest tak, że one nie zakwitną, ale będą po prostu bardziej takie wątłe i ich gałązki nie będą tak mocne, jak również ich kwiatostany raczej będą mniejsze. Dlatego bierzemy się za cięcie też hortensji. Ja oczywiście będę o tym robić odcinek. Jak wiecie, uwielbiam pokazywać cięcie hortensji w moim ogrodzie, ale powiem Wam, że tak jestem w szoku, bo przeważnie Gdy zostawiałam sobie hortensje, to te ich kwiatostany no, były już po zimie takie bardzo, bardzo porozwiewane. W tym roku, o dziwo, dużo mi się pięknych zachowało, więc chyba będę robić z nich jeszcze dodatkowo dekoracje takie boho. Ponieważ jesteśmy przy hortensjach, pamiętajcie, żeby nie pomylić bukietowych z ogrodowymi. Ogrodowe teraz zostawiamy sobie w spoczynku i absolutnie ich nie tniemy. Możecie co najwyżej usunąć ich kwiatostany, ale ja przeważnie robię to i tak później, jak już większość moich prac ogrodowych wykonam. Natomiast jeżeli teraz macie chwilę, kiedy stwierdzicie, że któraś z hortensji albo któraś z róż za bardzo się rozrosła, to pamiętajcie, że teraz w marcu możecie szaleć z sadzeniem, z przesadzaniem, z bylinami, które chcecie dosadzić, rozsadzić, podzielić. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo ja tak w lutym się po prostu, wiecie, zatrzymałam w tym domu i teraz nagle patrzę, a tu jest naprawdę szereg możliwości i szereg prac do wykonania. Także zastanówcie się, co chcecie zrobić, czy najpierw przesadzacie jakieś rośliny, czy chcecie coś nowego dokupić i posadzić. To jest super czas właśnie na sadzenie wszelkich rzeczy. Oczywiście, jeżeli macie rośliny z gołym korzeniem, to najważniejsze jest właśnie sadzenie teraz tych roślin. Natomiast jeżeli macie w planach zakup roślin w donicach, to pamiętajcie, że rośliny w donicach możecie sadzić tak naprawdę cały sezon. Jednak e, ja zawsze zostawiam sobie taki okres maksymalnie do któregoś czerwca, bo później już jest tak gorąco, że bardzo ciężko jest, żeby te rośliny się przyjęły. A marzec, bajka. W marcu, w piękniejsze dni warto też zacząć czyścić rabaty, przede wszystkim właśnie przycinać byliny, których nie zdążyliśmy przyciąć na jesień. Jeżeli macie ochotę podzielić byliny, to tak jak już wspominałam, to też jest dobra chwila na dzielenie. Ja na przykład mam tutaj ogromną kocimiętkę, w zasadzie kilka i wiem, że muszę je podzielić, plus dwie kocimiętki Six Hills Giant, które bardzo małe wsadziłam dwa sezony wcześniej, ale na rabatę, która jest zrobiona z kartonów i ma naprawdę konkretną ilość kompostu i one się ekstremalnie szybko mi rozrosły, całkowicie mi tam, no, zasłaniając wszelkie inne rośliny na tej rabacie, więc ja będę też wykopywać te kocimiętki koniecznie i warto sobie pamiętać właśnie o tym, co mieliśmy wykopać, żeby później w sezonie, wiecie, nie zapomnieć, zwłaszcza że często robimy taki błąd, że wiecie, przycinamy już sobie wszystko, już sobie czyścimy, a takie właśnie wykopywanie czy przesadzanie zostawiamy sobie na później i później zapominamy, co mieliśmy przesadzić, co mieliśmy podzielić. Czasami warto sobie jakimś patyczkiem to zaznaczyć, ewentualnie jakąś tam tasiemką. To jest naprawdę dobra, dobra rzecz. Nim przejdziemy dalej, obiecałam Wam rozdanie i to będzie rozdanie tego planera. Wyniki będę publikować w poście dziesiątego marca, słuchajcie, więc można wygrać ten planer z okazji Dnia Kobiet. To jest planer Kwiatoholiczki. Dwa takie planery mam do rozdania.
Dla osoby, która zostawi komentarz pod tym filmem, za co najbardziej lubi wiosnę, i komentarze dwa, które będą mieć największą ilość polubień do tego dziesiątego, do, do dziesiątego do godziny dwunastej, te osoby otrzymają ode mnie właśnie te planerki. Planer odłożony, a my przechodzimy do dalszej części naszych prac ogrodowych. Słuchajcie, to właśnie teraz można więcej wysiewać. Oczywiście są warzywa, które można już na rozsady bezpośrednio siać i to jest naprawdę super czas, ale chciałam się skupić oczywiście na kwiatach, bo to jest mój ukochany temat, więc teraz możecie już spokojnie wysiewać kwiaty ciepłolubne. Ja jedynie zwykle czekam z cyniami i cynie, jeżeli wysiewam na rozsady, e, powiem Wam, że kiedyś wysiewałam końcem marca, teraz to już nawet wysiewam w kwietniu, ponieważ cynie jednak też sadzimy w ogrodzie dopiero jak się robi tak cieplutko, e, czyli w maju, a cynie bardzo szybko rosną, zwłaszcza te nasze z nasion z zakazanego ogrodu. E, Dlatego tutaj bym radziła poczekać, ale śmiało już możecie właśnie wszelkie ciepłolubne kwiaty na rozsady wysiewać w domu. Ja w ogóle przypominam sobie, że u mnie w zeszłym roku w lutym rosły już bratki. W tym roku jeszcze bratków nie posadziłam właśnie ze względu na pogodę, aczkolwiek dziś jest super, także ja w ogóle no myślę, że ten marzec może być fantastycznym miesiącem, tylko bardzo pracowitym. Więc przejdźmy dalej do naszych prac. W marcu możemy zacząć już nawozić rośliny. U mnie w marcu, gdy już ściągnę kopczyki spod róż, lubię sobie wejść z obornikiem granulowanym i też wtedy właśnie sobie go rozsypuję pod różami. Jeżeli stosujecie też mineralne nawożenie, ja stosuję też mineralne nawożenie róż, bo tutaj przyznam się, że to jest chyba jedna z nielicznych roślin, no u mnie róże i hortensje, które też mineralnymi nawozami częściej wzbogacam. Dawniej tych mineralnych nawozów używałam więcej, ale jak już mocno zadbałam w swoim ogrodzie o dobrą jakość gleby, jest taka próchnica, że ja po prostu nie muszę z tym jakoś szaleć, więc to jest dobry czas na rozpoczęcie nawożenia. Oczywiście możecie też zacząć nawożenie trawnika, natomiast warto poczekać, żeby ten trawnik Wam dobrze wysechł. No i też oczywiście zobaczyć, jaką on ma kondycję po zimie, co on potrzebuje po tej zimie, czy na przykład jakiś mech w nim jest większej ilości, czy są jakieś dziury i będzie wymagał jednak dosiania na przykład trawy. Także warto się też przyglądać takim rzeczom i warto też sobie pojeździć już po jakichś centrach ogrodowych i po prostu poszukać też już właśnie takich fajnych nawozów, które na przykład chcemy zastosować u siebie w ogrodzie.
Jeżeli chodzi o ściółkowanie kompostem, ja czekam zwykle, żeby było cieplej i przeważnie dla mnie to jest tak, że staram się wiosną też tego kompostu dodać, ale bardzo cieniutko i dopiero wtedy, gdy ta gleba jest już ogrzana. W tym roku będę chciała poszaleć jeszcze inaczej w ogrodzie, ponieważ chciałam też zacząć stosować u siebie wermikompost, ale o tym będę mówić w innym odcinku. Natomiast no <laughs> tak naprawdę teraz to mnie czeka masa. To jest rabata na kartonach, którą robiłam na jesień. Ona oczywiście nie ma jeszcze przyciętych brzegów. Jeżeli oglądaliście moje odcinki o robieniu rabat na kartonach, to na pewno wiecie, że te brzegi to ja dopiero później przycinam, jak już to wszystko tak mocno osiądzie. Tu jest dosyć duża warstwa kompostu, ale były też niektóre rośliny posadzone. Jeżeli robiliście tak jak ja na jesień, że już posadziliście jakieś rośliny, to gdzieś tak pod koniec marca możecie zauważyć, czy gdzieś na przykład te kartony się Wam nie przesunęły. One oczywiście się jeszcze nie rozłożyły, wiecie, jak ja bym tutaj teraz tak prze-, przełożyła tą warstwę kompostu, to tamten karton na pewno jeszcze będzie. Ponieważ ta rabata jest dosyć płaska, to nic mi tutaj nie rozwiewa. Na takich rabatach, na których jest jakiś skos, czasami te kartony się po ziemi obsuwają i wtedy już w marcu zobaczycie to obsunięcie i warto dodać sobie te kartony i kompost w tym miejscu, żeby później Wam się nie przebijały no, jakieś chwasty, czy właśnie nawet trawa spod spodu. Natomiast jeżeli Wam cokolwiek będzie wychodzić, to warto sobie dołożyć jeszcze właśnie kartonu pod ten kompost, troszeczkę rozsunąć, dołożyć na zakładkę i dołożyć kompostu. Powolutku, bardzo powolutku zaczynają u mnie wychodzić rośliny cebulowe. Jeżeli macie ochotę teraz sobie coś dosadzić z roślin cebulowych, to można zacząć dosadzać lilie, ale to jest też teraz czas na to, żeby zacząć niektóre rośliny wybudzać. Natomiast nie róbcie tego początkiem marca. Jeżeli macie swoje dalie, które chcecie podpędzić, też nie podpędzajcie ich od razu początkiem marca, raczej poczekajcie do kwietnia, ponieważ mm, jeżeli sadzimy je dopiero w maju, to one będą potrzebowały około sześciu do ośmiu tygodni, żeby je posadzić od tego czasu podpędzenia, więc warto chwilkę po prostu poczekać z tymi daliami, żeby się później nie mieli, wiecie, duże już rośliny, a temperatury, do której no, za bardzo nie da się dostosować tego sadzenia. Więc jeżeli chcecie podpędzać karpy dalii bądź kan, to warto poczekać albo do końca marca, albo do początku kwietnia. Jeżeli macie dalie zakupione w sklepie Zakazany Ogród, to już pewnie wiecie, że wysyłka jest na koniec marca, początek kwietnia i to wszystko zależy od kolejności odmian, ale nic się nie martwcie, te przesyłki po prostu jak później już idą, to już idą tak konkretnie, także spokojnie, też wysyłamy je tak, żeby każdy zdążył, także z podpędzeniem, także w ogóle nie musicie się przejmować tym, że byłoby coś nie tak. Natomiast jeżeli planujecie jeszcze jakieś inne rośliny podpędzać, to też jest dobry czas na podpędzanie kan, właśnie taki koniec marca, początek kwietnia, podobnie zresztą jak dalii. Jeżeli chcecie posadzić jakieś rośliny cebulowe, warto teraz na przykład już pomyśleć o sadzeniu lilii, także to też jest fajny czas na to, żeby sobie podosadzać, jeżeli na przykład z jakimiś innymi roślinami nie zdążyliśmy. Słuchajcie, u mnie rośliny cebulowe dopiero wschodzą. Ja jestem w ogóle w szoku, bo w zeszłym roku naprawdę już było tak konkretnie, konkretnie, a teraz no jest powolutku, ale wydaje mi się, że ponieważ ta temperatura jest coraz wyższa, to niedługo te wszystkie rośliny po prostu ruszą jak szalone, bo one też już to czują i zwłaszcza to <laughs> widzę właśnie na tych pączkach róż, które no pokazują mi, że trzeba wejść na ciachanie. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o rozdaniu. Zachęcam Was do wzięcia udziału w tej zabawie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Zakazany Ogród.